Tato, rozbroiłeś.
Wiktoria.
Prędzej to. A ja ucieknę.
Błogosławisz mocą swą. Błogosławisz mocą swą.
Ale widzę dobrze. Ale nic się nie dzieje.
Mimo starań dyplomatycznych Jagiełły, to zakon krzyżacki uchodził na zachodzie za skrzywdzonego przez Polaków. Zakon, który od XIII wieku nawracał Żmudź, Litwę oraz północną Ruś Litewską, został obrabowany przez Polskę, która narzuciła zwierzchnictwo nad Wielkim Księstwem Litewskim. W myśl tych założeń Polacy zrabowali i przywłaszczyli własność zakonu, ziemię, które tylko Krzyżacy mieli prawo chrystianizować. Z dala, ale w zasięgu wzroku, trzymało się kilku luzaków, gotowych w każdej chwili podprowadzić świeże konie. Możnowładcy i przedstawiciele wielkich rodów wyruszali na wojnę z dużymi pocztami liczącymi nawet kilkanaście osób, w skład których wchodzili też mniej zamożni rycerze. Nadrzędną jednostką organizacyjną była chorągiew 300 do 500 jeźdźców. W warunkach bitewnych od kilku do kilkunastu chorągwi łączono w hufiec, który był jednostką taktyczną. Historycy nie potrafią jednoznacznie określić liczebności obu armii. Szacunkowo można założyć, że w 51 chorągwiach krzyżackich było około 15 do 20 tysięcy jeźdźców, dodatkowo kilka tysięcy piechoty i czeladzi zgrupowanej w obozie taborowym oraz w artylerii. Za przeciwników mieli około 30 tysięcy jazdy zgrupowanej w 51 chorągwiach korony i 40 chorągwiach Wielkiego Księstwa Litewskiego oraz kilka tysięcy nadciągających wozów taborowych.
Komornicy poczęli wołać, że od Krzyżaków idą posłowie. Serce króla Władysława zabiło nadzieją. Nuże ze sprawiedliwym pokojem jadą.
Najjaśniejszy królu, wielki mistrz pruski Ulryk, tobie i twemu bratu ślę przez nas, heroldów swoich, te dwa oto miecze w pomoc do zbliżającej się walki, abyś opatrzony w nie żywiej wystąpił z ludem twym, nie ociągając się do boju. Nie chowajcie się w tych gajach i zaroślach. Prosimy na otwarte pole.
Mistrz Ulryk kazał nam też oznajmić, panie, iż jeśli waszej królewskiej mości miejsca za szczupło dla rozpostarcia sił swoich, gotów wielki mistrz ustąpić nieco pola, byle walkę przyspieszyć. Daję wybór miejsca. Stańcie, gdzie się podoba, byle nie zwlekać bitwy.
Dzięki Bogu w wojsku naszym na orężu nie zbywa. Nie potrzebujemy go od nieprzyjaciela pożyczać, ale w pomoc dobrej sprawie przyjmuję w imię Boże i te dwa miecze wasze, chociaż je wrogowie łaknący krwi mojej i narodu mego przysyłają. Do tego Boga sprawiedliwego, który dumnych upokarza, do Marii, Matki Jego, ucieknę się z prośbą i modlitwą, aby na wrogów mych, którzy niczym się ubłagać nie dają, ani do pokoju nakłonić, gniew swój obrócili. Wyboru miejsca i pola do bitwy nie żądam.
Zanim umilkły bombardy, załopotały na wietrze chorągwie krzyżackie. W przód ruszyli, ażeby wojska Jagiełłowe do boju zachęcić. Ale król nieugięcie czekać nakazywał, tak jakoby za nic miał coraz śmielsze poczynania krzyżaków. Miejsce, na którym stał Jagiełło, widać było z jednej strony walkę upartą, z drugiej klęskę, mogącą za sobą pociągnąć niepowetowane straty. Chwila to była straszliwa, w której męstwa i nadziei nawet Jagielle, ufającemu w pomoc Bożą, zabrakło. Zakon zdawał się odnosić zwycięstwo. Hufce jego, wybiegłszy za Litwą, okalały już wojsko. Trwoga ogarnęła tych, co przy królu stali.
Po zażartej walce Litwini nie wytrzymali ataku Krzyżaków. Uciekający Litwini nie pociągnęli za sobą znacznej ilości Krzyżaków, nie związali ich też w walce, co stworzyło realne zagrożenie dla prawego skrzydła polskiego. Jedynie smoleńszczanie pod wodzą brata króla Władysława Jagiełły dotrzymywali kroku Krzyżakom, dając czas polskim hufcom na przegrupowanie.
Polacy odrzucili Krzyżaków. W tył jęli ich spychać. Ci z rycerzy krzyżackich, którzy już pod Wilnem zaznali bitew z Polakami, wiedzieli, jaki to nieużyty i natarczywy jest lud. Krzyżaków i gości zagranicznych ogarnęło zrazu podobne do strachu zdumienie. Niejeden też wstrzymywał się mimo woli przed walką. Spoglądał przed się niepewnie i nim się namyślił, co czynić, ginął pod ciosem polskiej prawicy. W tej chwili szeregi wojsk sprzymierzonych czekały. Nowe chorągwie korony w bój ruszyły. Nie takiej siły i hartu ducha Krzyżacy się spodziewali. Wojsko polsko-litewskie z zaciekłością i nienawiścią parło do przodu. Jeszcze łucznicy marsz ów zatrzymać chcieli. Raz po raz zasypywali strzałami ze swych łuków nacierających wojów. Jednako rycerze nie ugięli się pod gradem strzał. Widok przybliżających się szeregów krzyżackich wzmagał chęć odpłacenia krzywd, niezabliźnionych ran odwiecznemu wrogowi. Tu pod oczyma króla kwiat rycerstwa polskiego stawił czoło najprzedniejszemu z całej Europy zebranemu rycerstwu i dotrzymywał mu placu boju.
Cześć czyniąc swoim znakom. Równie jak grad sypie się niemiłosiernie z miedzianej chmury na łan żyta, tak gęsto sypały się ciosy okrutne. I biły. Biły miecze, biły okrze, biły bez tchu i miłosierdzia. Dźwięczały jak w kuźniach żelazne blachy. Śmierć gasiła niby wicher żywoty. Jęki rwały się z piersi, gasły oczy, a zbielałe młodzieńcze głowy pogrążały się w noc wiekuistą. Okropna bitwa rozgrywała się na całej linii. Ziemia spłynęła potokami krwi. Zachmurzyło się niebo i odezwały się głuche grzmoty, jakby sam Bóg chciał mieszać się między walczących. Oto Krzyżacy zaatakowali chorążego Marcina z Wrocimowic, trzymającego wielką, świętą dla wszystkich wojsk chorągiew krakowską z orłem w koronie. W jednej chwili żelazne ramiona wyciągnęły się po nią, a ze wszystkich piersi niemieckich wyrwał się ryk radości. Zdało im się, że to nie koniec, że strach i popłoch ogarnął teraz Polaków, że przychodzi czas klęski i mordu, że już uciekających tylko przyjdzie im ścigać i wycinać. Czekał ich straszny i krwawy zawód. Polacy rzucili się jak lwy rozżarte. Burza rozpętała się koło chorągwi. Ludzie zbili się w jeden wir potworny. Otucha i nadzieja wypełniła serca Polaków, kiedy powiała znów nad polskimi zastępami odbita chorągiew, jako znak nadziei, jako znak gniewu Bożego dla Niemców, a zwycięstwa dla polskich rycerzy. Pruski Ulryk von Jungingen, nie chcąc wyjść z uderzenia, ponowny atak nakazał. Zatoczył koło z chorągwiami, skutkiem czego jego wyborowe chorągwie znalazły się nieopodal miejsca, w którym stał Władysław Jagiełło. Widok krzyżaków dreszczem mógł przejąć najodważniejsze serca. Był to bowiem sam kwiat i wybór rycerstwa. Sam wielki mistrz jechał przed nimi w białym, szerokim płaszczu. Jakież było zdziwienie rycerzów zakonnych. Jakież było zdziwienie rycerzów zakonnych, kiedy obaczyli nowe chorągwie polskie, a i powracającą Litwę, którą łatwiej było rozbić niż zwyciężyć. Ze wszech stron zaczęli następować na Krzyżaków. Zbili się teraz Niemcy wedle swego wojennego zwyczaju w ogromne kolisko i bronili się tak, jak broni się stado dzików, gdy je gromady wilków otoczą. Pierścień polsko-litewski ich opasał, jak wąż opasuje ciało byka, i zacieśniał się coraz bardziej. Koniec zdawał się bliższy.
Wołał pobladłymi usty komtur Elbląga.
Ratuj siebie i zakon! Osłonim cię ciałami i wyprowadzim z okrążenia.
Ale rycerski Ulryk spojrzał na niego ponuro i wzniósłszy rękę ku niebu zawołał.
Nie daj Bóg, abym ja opuścił to pole, na którym tylu mężnych poległo. Nie daj Bóg.
I krzyknąwszy na ludzi, aby szli za nim, rzucił się w wir bitwy. Wielki mistrz widząc, że jeno w boju ratunek, przeciwko najdzielniejszym rycerzom ruszył. Kruszył kopie na zbrojach wroga. Sam pierś nadstawiając, ciosów nie unikał. Ranion dwukrotnie, zwalił się jak dąb na ziemię. Jednako siły w nim niezmierzone były. Zdawać by się mogło, iż to Najświętsza Panienka pieczę nad nim miała. Wtedy powstał do boju, podrywając ostałych się braci. Wielki mistrz miecz raz jeszcze uniósł ku górze, biorąc zamach okrutny. I bił rycerzów osłupiałych, kruszył żelazne hełmy jako skorupy jaj. Bił sam jeden w całe gromady. Znać strwożeni rycerze, w których nie ducha bojowego zbrakło, jeno obawy przed podniesieniem uzbrojonej ręki na święte relikwie, które na piersi wielkiego mistrza widniały. Przedziwny ten taniec przerwali Litwini, w których wiara chrześcijańska świeżą ci jeszcze była i za nic mieli relikwie i obyczaje. Jego zdawał się być czerwienią, a nie bielą naznaczon. Cisza zapanowała okrutna. Jeno wiatr zaczął wyśpiewywać chorały. Dzień to był dla zakonu i dla wszystkiego zachodniego rycerstwa największej i klęski, ale i chwały. Wycinano krzyżaków jak bór, a oni marli w milczeniu, posępni, ogromni, nieustraszeni.
Położenie krzyżackie okazało się beznadziejne, kiedy do walki włączyły się powracające chorągwie litewskie. Zamknięci w potrzasku krzyżacy trwali w zażartym boju, ponosząc coraz większe straty. Bitwa zamieniała się w rzeź. Rozpadające się chorągwie rzuciły się do ucieczki, chcąc schronić się w obozie.
Uszli z życiem z pola bitwy.
Widząc, że ucieczką w żaden sposób nie zdołają ujść śmierci, utworzyli z wozów jakoby wał. I tu, broniąc się żywota, postanowili dokonać. Tej rozpaczy nie był strach, ale wściekłość. Rzekłbyś, żywy ogień spadł na pancerze. Rzucili się jak lwy na swe ofiary, tak jakoby to nie im dziś było ginąć. Krzyżaków ogarnął jakby szał bojowy. Ze wzniesionymi mieczami i toporami rzucali się w największą gęstwinę nieprzyjaciół. Jednako ani szaleńcza walka, ani wznoszone modły nie mogły już pomóc rycerzom w białych płaszczach. Dzień to był dla zakonu i dla wszystkiego zachodniego rycerstwa największej i klęski, ale i chwały. Wycinano krzyżaków jak bór, a oni marli w umilczeniu. Posępni, ogromni, nieustraszeni. Niektórzy żegnali się, niektórzy rzucali się na oślep w ukrop bojowy, jakby zdjęci szaleństwem. Inni walczyli jak przez sen. Inni na koniec mordowali się sami, wbijając sobie w gardło mizerykordię, lub zwracali się do towarzyszów z prośbą: pchnij słowiańskie. Rozliczne chorągwie, które w południe jeszcze powiewały nad niezmiernym wojskiem krzyżackim, wpadły wszystkie w krwawe i zwycięskie ręce Polaków.